Siemaneczko, witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak będziemy montować specjalnym urządzeniem uszczelniacz Iveco Daily 3 litry. Jest troszeczkę skomplikowany, trzeba go napychać razem z tą bieżnią na wał. Dlatego tutaj mamy specjalne urządzenie, już Wam to pokazuję. A więc zaczynamy tak, najpierw mocujemy śrubę, którą wkręcamy tutaj. Dobra, mamy. Następnie wsuwamy ten uszczelniacz, który jest taki. Wsuwamy go po tej bieżni. Potem mamy kolejną część tego urządzenia, które zakładamy na wierzch. I zostaje nam nakrętka, którą będziemy wciągać uszczelniacz i będzie go wpychało od razu i na wał, Specjalne urządzenie firmy Tesam, z której ostatnio często korzystam. Napychamy to do oporu, bo to się nam zaprze za tą tulej, która tam jest w środku. Wszystko robimy w miarę, żeby to luźniutko sobie szło. Mamy opór, więc luzujemy.
I mamy prawidłowo zamontowany uszczelniacz. Już Wam pokazuję z bliska. Teraz możecie zobaczyć, bo ten uszczelniacz jest powlekany takim izolatem, tym niebieskim, bo on tutaj szczelnie dochodzi do wału. I teraz to urządzenie specjalne wpycha nam go tak jak trzeba i w odpowiedniej odległości. W odpowiedniej odległości. Wymieniamy, bo po prostu pierwszy coś był wadliwy i popuszczał. Zobaczymy, mam nadzieję, że teraz ten będzie ok. Także urządzenie te sam jak najbardziej daje radę. Takie urządzonko. Chcecie numer, macie tutaj. Wbijacie ten numer w neta i spokojnie znajdziecie to urządzenie. Do Iveco Daily 3.0. Pozdrawiam.